Czy król Salomon naprawdę chciał przeciąć niemowlę na pół? Brzmi okrutnie, ale ta historia może zaskoczyć każdego. Salomon był znany w całym Izraelu ze swojej niezrównanej mądrości. Nawet sąsiednie narody korzystały z jego rad, ponieważ potrafił rozwiązywać najtrudniejsze spory. Pewnego dnia do Salomona przyszły dwie kobiety, z których każda twierdziła, że to właśnie ona jest prawdziwą matką niemowlęcia. Łzy i rozpacz wypełniły królewską salę. Salomon nakazał przynieść miecz i zaproponował przecięcie dziecka na pół. Jedna kobieta z przerażeniem błagała o ocalenie niemowlęcia, nawet kosztem własnych roszczeń. Zrozumiawszy, że prawdziwa matka to ta, która jest gotowa poświęcić wszystko dla dobra dziecka, Salomon oddał niemowlę jej. W ten sposób udowodnił, że prawdziwa miłość jest silniejsza od pychy. Ta historia przypomina nam, mądrość i współczucie zawsze zwyciężają nad okrucieństwem, bo prawdziwa miłość nie szuka własnej korzyści, lecz dobra drugiego człowieka. Obserwuj, Bóg z nami.